W liturgii Kościoła w tym tygodniu, w poniedziałek uroczystość świętego Stanisława, biskupa i męczennika. Solenizantom i jubilatom tego tygodnia życzymy Bożego błogosławieństwa i opieki Matki Bożej. W naszym kościele dziś na mszy świętej o godzinie 12:30 dzieci z klas trzecich ze szkoły podstawowej nr 21 przystępują do pierwszej komunii świętej. Natomiast w niedzielę za tydzień także o godzinie 12:30 będzie pierwsza komunia święta dzieci ze szkoły nr 15. W przyszłą niedzielę o godzinie 9 z Wawelu wyruszy coroczna procesja na skałkę ku czci świętego Stanisława, biskupa i męczennika. Zakończenie na skałce po mszy świętej, której przewodniczył będzie biskup Jan Kopiec, biskup senior diecezji gliwickiej. Przyzywając pośrednictwa świętego biskupa, będziemy spoglądać w kierunku wrześniowej pielgrzymki całej metropolii krakowskiej do Asyżu, czyli do miejsca, w którym 770 lat temu kanonizowano świętego Stanisława ze Szczepanowa. Pełny tekst zaproszenia na procesję skierowanego do nas przez arcybiskupa metropolitę krakowskiego znajdziemy w gablocie przed kościołem i na naszej stronie internetowej. Spotkanie dla młodzieży klas siódmych przygotowującej się do sakramentu bierzmowania odbędzie się we wtorek 9 maja o 17 w kaplicy Matki Bożej. Wspólnota Chrystus na Krowodrzy zaprasza na adorację Najświętszego Sakramentu w czwartek 11 maja po mszy świętej wieczornej, czyli około godziny 19. Zapraszamy na codzienne nabożeństwa majowe, które odprawiamy o godzinie 18. Jutro zapraszamy na nabożeństwo ku czci naszej patronki, świętej Jadwigi Królowej, o godzinie 18 połączone z nabożeństwem majowym. Jak co miesiąc będziemy się modlić głównie o rozeznanie powołania przez ludzi młodych. Odczytywać będziemy również prośby indywidualne zapisane na kartkach, które przez cały miesiąc można wrzucać do skrzynki przy figurze świętej Jadwigi. Serdecznie zapraszamy. Natomiast w piątek adoracja Najświętszego Sakramentu od godziny 17. W naszych modlitwach pamiętajmy w tych dniach także o tegorocznych maturzystach. Prośmy o miłosierdzie Boże dla naszych parafian, którzy w tym tygodniu odeszli do wieczności. Są to świętej pamięci Helena Janusz z ulicy Krowoderskich Zuchów 7 i Janina Skrzypaszek z ulicy Opolskiej 13. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju wiecznym.